Kiedy ferie już nadchodzą, czas pakować sprzęt, bo w Amelkowej chacie czeka na nas śnieg. Pan Janusz, nasz baka, wita wszystkich w drzwiach. Tu na przełęczy Okraj każdy czuje smak. Wierzby pełni werwy, zawsze pierwsi w tras, a Karaszewscy z Kirą śmigają jak wiatr. Pan Gienek, nasz senior, wciąż ma w sobie moc. Niech ta zimowa przygoda trwa całą noc. Hej, jedziemy, nie stoimy, śnieg wiruje w krąg. Sanki, narty, dobry humor, to nasz wspólny ląd. Amelkowa chata woła, tu jest świetny czas. Aktywność, zabawa, to łączy nas. Sakowicze zawsze chętni do podbicia gór. Z Wolskimi śmiech rozbrzmiewa, jak dzwonków chór. Dobrucy pełni siły pędzą w dół jak wiatr, a Tadrałowie gotowi na zimowy start. Woźniakowie pełni pasji, nart nie boją się, paluszki znów dokazują, aż wiruje śnieg. Gawlasowie zawsze razem, uśmiechnięci w krąg. Ciechanowscy za to śpiewem wypełniają dom. Hej, jedziemy, nie stoimy, śnieg wiruje w krąg. Sanki, narty, dobry humor, to nasz wspólny ląd. Amelkowa chata woła, tu jest świetny czas. Aktywność, zabawa, to łączy nas. Cały dzień na stoku, aż zmęczenie padnie z nóg. Lecz wieczorem sauna czeka, morsowanie cud, gry, zabawy i rozmowy. Śmiech roznosi się, Amelkowa chata tętni dobrą energię. Gdy poranek się zaczyna, już gotowy sprzęt. Każdy rusza na stok znowu, frajdy nigdy mniej. Sztuks na trasie, śnieg w słońcu, idealny stan. Z takim składem ferie zimą to najlepszy plan. Hej, jedziemy, nie stoimy, śnieg wiruje w krąg. Sanki, narty, dobry humor, to nasz wspólny ląd. Amelkowa chata woła, tu jest świetny czas. Aktywność, zabawa, to łączy nas. Aktywicze zawsze chętni do podbicia gór. Z Wolskimi śmiech rozbrzmiewa, jak dzwonków chór. Dobrucy pełni siły pędzą w dół jak wiatr, a Tadrałowie gotowi na zimowy start. Sakowicze zawsze chętni do podbicia gór. Z Wolskimi śmiech rozbrzmiewa, jak dzwonków chór. Dobrucy pełni siły pędzą w dół jak wiatr, a Tadrałowie.